Siema, witajcie! Jezu, nie spodziewałem się was. To wcale nie jest tak, że miałem nagrywać w środę. Nawet jednego filmiku nie nagrałem. Miałem nagrać w czwartek. Też nie nagrałem. Za to mamy na szczęście piątek. Godzinę szesnastą dziesięć, droga N trzydzieści trzy, a ja już pusty. Wracam na bazę. Ta. Miałem nagrywać, nie nagrywałem. Uwielbiam. Eee, I tak myślałem, jaki by, co ja, jaki temat po prostu wam e, podrzucić, pokazać, tak, no, co po prostu opowiedzieć, o czym pogadać. Tak zapętlając się bardzo mocno. Jak zwykle zresztą. Eee, stwierdziłem, że opowiem wam o kurierce. Co prawda nie będę opowiadał tego w ten sam sposób, jak e, wcześniej opowiadałem. Sorry. Czyli prze, przede wszystkim e, informacje, żeby po prostu w tą kurierkę nie iść. Bo to kompletnie nie ma sensu. A, zanim jeszcze zaczniemy, powiem, że jest piątek, drugiego sierpnia. Yy, tak, sierpnia. Jasne. Już, już się myśli o wakacjach. Piątek wieczór i wakacje już się myśli. Yy, oczywiście, że to jest czerwiec. drugiego czerwca, piątek. Nie idźcie naprawdę w tą kurierkę, bo to nie, nie jest warte nawet zachodu, no nie jest warte waszego czasu. Przynajmniej w tej kurierce, w której ja pracowałem, no to by było kompletnie niewarte świeczki, nie warte swojej e, gry. Jak przychodziło się na godzinę szóstą, czy tam siódmą do, do pracy, do dziewiątej się sortowało paczki, żeby w ogóle wyruszyć z bazy, bo to nie jest tak, że wszystkie paczki już macie od razu gotowe i tylko tak naprawdę jakieś worki wrzucacie do, do busa i jedziecie. Nie, nie, no co ty. Trzeba wszystko przesortować, sprawdzić, czy to w ogóle twój rejon. Jeżeli nie, wyrzucić z powrotem, żeby była jeszcze raz sortowana. Może trafi do ciebie, może trafi na, na odpowiedni rejon. Loteria. E, no i tak. E, dziewią- od dziewiątej może już e, ci się uda wyjechać na rejon. Zależy jeszcze, jak daleko się ma ten rejon. Ja akurat miałem e, ścisłe centrum, takie kompletnie ścisłe. E, no to, to nie było, nie było przyjemne, ani śmieszne, ani zabawne. Mm, momencik. Nie wiem, gdzie to mam jechać, w którą stronę. W lewo, dobra i wszystko jasne. E, I jeszcze miałem galerię handlową, taką dosyć dużą. Ja dopiero ją zaczynałem robić o dwunastej. Jak ją o osiemnastej skończyłem, to było naprawdę bardzo dobrze. Także w ten sposób właśnie wygląda kurierka pod znaczkiem e, żółtego słoneczka. Kompletnie polecam. I ten sam, e, również ten cały model biznesowy, no po prostu no, to jest fatalne. Zamiast być zatrudnionym w firmie, pracujesz tak naprawdę w firmie, która zatrudnia firmę. Nie, czekaj, wróć. Firma współpracująca z firmą współpracuje z tobą. No. I ty tak naprawdę nie, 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 nie pracujesz w Żółtym Słoneczku, tylko w firmie X spółka z o o. Czy tam inna, akcyjna, czy... Nie znam się. Eee, o osiemnastej w końcu udaje się yy, zjechać. Z powrotem na rejon oczywiście, tak? No bo to nie jest tak, że się tylko paczki doręcza. Trzeba jeszcze, jeszcze też je odebrać. Bo to, to by było za proste. Jak o osiemnastej kończysz robotę, od szóstej. Co to jest? No ile to, to jest? Policzmy nawet dziewięć godzin, no to... Proszę cię. Raz mi się zdarzyło, udało, że wróciłem o godzinie dwudziestej trzeciej do domu i oczywiście następnego dnia do roboty, tak? No tego pracą nazwać się nie dało. Od godziny siódmej, załóżmy, powiedzmy ścisła siódma, do godziny dwudziestej. To była taka standardowa godzina. No. Pięć dni w tygodniu. Czasami jak był już ten e, naprawdę bardzo ciężki okres świąteczny, czyli e, w okolicy właśnie tego Bo- Bożego Narodzenia, no to sześć dni w tygodniu, no i nie było to tamto. I wynagrodzenie też no, nie powalało. No bo jeżeli się dostawało dwa tysiące złotych miesięcznie za charówkę sześć dni w tygodniu od godziny której? siódmej do dwudziestej? No to to jak przeliczyłem na godzinę, chyba dostawałem osiem złotych, czy tam coś takiego.
Tylko że oczywiście się każda firma wycwania i nie daje od godziny, tylko od paczki. Odebranej i e, doręczonej. Także tego to jest naprawdę fatalne. Serdecznie tego nie polecam nikomu. Co prawda mi ludzie też mówili, nie wchodź w kurierkę, bo to nie jest kompletnie warte. Więcej się nacharujesz niż tam zarobisz i niż będziesz szczęśliwy. Prędzej sobie w łeb strzelisz niż, te, niż skończysz tam pracę. Co zrobiłem? Poszedłem do roboty. Na kurierkę. Co prawda teraz też pracuję jako kurier, tak? Tylko że to jest e, inny kraj, inna firma. Inaczej to po prostu wszystko działa i nie doręczam paczek e, komercyjnych, tylko właściwie takie nie doręczam paczek komercyjnych. Tak i no jeszcze ludzie mogą e, myśleć o tym, żeby dołączyć na kurierkę na ciężarówkach. No niby też to jest, czy tam paletową, w sensie, chodziło mi. No jak rozmawiałem z ludźmi, kurierami właśnie paletowymi na moim rejonie, to też im się to nie uśmiecha. Płaca taka sama jak w czasach niewolnictwa. Bo niewolnictwem to w sumie można było nazwać. No to, to był taki obóz pracy. Młodzi, niedoświadczeni, głupi. W większości oczywiście. Bo byli starsi kurierzy w wieku trzydziestu czterdziestu lat i naprawdę za to ich szanuję, że w ogóle mają chęci do robienia jako kurier. Kompletnie posiadania czasu dla przyjaciół, dla rodziny, tak? Cały dzień w robocie, tak naprawdę tylko sobota, może czasami sobota, niedziela y, wolna od roboty. No sorry, ja bym tak nie potrafił. Ja jednak mam jakieś swoje y, zainteresowania poza pracą, tak? No i to to nie jest to, co bym chciał jako hobby. Doręczanie paczek. No są tacy tacy wariaci, takie asy, które po prostu robią sobie z tego jaja. No jak e, świętej pamięci Tazy. No koleś był po prostu nienormalny, ale w pozytywnym z tego słowa znaczeniu. Potrafił takie rzeczy chore robić, że no, jak ktoś wie, kto to Tazy, no to wie, o co mi chodzi, tak?
No ale to są właśnie tacy ludzie. W Ameryce też jest sporo takich e, kurierów asów. Znam jednego, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, jak się nazywał. Po drugie, on już e, nie nagrywa, bo tam miał problem z e, tą siecią kurierską. Siecią kurierską, właściwie sklepem na Amazon. Miał z nim problem, że nagrywał wnętrze i tak dalej. Sorry za to. E, ten filmik będzie wrzucony w sobotę. Za to we wtorek nie będzie filmik z trasy, tylko z czegoś innego. Nie wiem, czy to się może wam spodobać. To jest właściwie takie moje hobby. Chciałbym przynajmniej, żeby było. E, będzie to... Wiecie co, nie powiem. Zobaczycie we wtorek, co mam na myśli. E, natomiast dalej będzie związane z, z pracą. W części. I jestem bardzo ciekawy, jak wam się to spodoba, także mam nadzieję, że to przyjmiecie po prostu ciepło. No. Także do zobaczenia we wtorek. Oraz miłego weekendu wam życzę. Co prawda trochę spóźnione, ale miłego weekendu.